Sanktuarium Matki Boskiej Świętolipskiej. O, tu mamy nawet drogę Świętego Jakuba. W północnej Hiszpanii. No nie przeszliśmy, ale przejechaliśmy autem całą. Do Santiago di Compostela. No nie powiem, piękny, odnowiony chyba. Parking przed bazyliką jest płatny, ale podszedł do nas pan i zdziwiony, że mówimy po polsku. I mówi, że no od busa to 15, ale się uśmiechnął, mówi, ale to jest osobówka, to 6. I to jest na dobę. Nie wiem co dalej, będziemy myśleć za chwilę. Ale na noc tu nie zostajemy. Jesteśmy w miejscowości Raszel, pod zamkiem biskupów warmińskich.
W 1401 roku biskup Henryk Sorboń kończy budowę zamku. Murowany zamek składał się ze skrzydeł wschodniego północnego, przy obu skrzydłach były piętrowe arkadowe krużganki, czworoboczny dziedziniec i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze nie koniec, jeszcze na górę trzeba. Patrz, tu jeszcze jest ukryta taka, tu taka wnęka ukryta jest jeszcze. Reszel jest miastem typowo gotyckim. Kościół przed chwilą, w którym byliśmy, zamek w stylu gotyckim, most gotycki przejeżdżaliśmy, ale nie było gdzie się zatrzymać. Ale jednak przed sezonem to wszędzie, wszędzie pięknie jest, malutko ludzi. Na środku ratusz. Wszędzie pięknie zadbane, fajne kamieniczki. Tu mamy jeszcze most gotycki, ale to trzeba by na dół zejść, żeby ładnie wyglądał.
Tutaj z tej strony ładnie baszta wygląda. I dojechaliśmy nad jezioro Wielochowo. I już jesteśmy we Fromborku. Znaleźliśmy parking przy porcie. Przed chwilą trochę pokropiło, ale zrobiła się ładna pogoda. To idziemy szybko zwiedzać miasteczko. Piękny widok. Piliśmy kawę w kamperze. Podeszli Niemcy, bo obok stali też kamperem. Mi też objechali Mazury. Są tak zachwyceni, że jest tak pięknie. W tych miasteczkach tak czyściutko, na parkingach czysto. Naprawdę, kolejne miasteczko. Pięknie zagospodarowane placyki, czyściutko. Ale to opustoszały kościół. Nic tam nie ma w środku. Nie wiem, czy w remoncie, czy po prostu już opustoszały budynek. Nie ma w ogóle szyb czy witraży w tych oknach i wszystko zamknięte. A tutaj mamy pana Mikołaja. Mikołaj Kopernik.
Braucht noch nicht mal auf die Turm.
Wzgórze katedralne. O, piękny widok na Zalew Wiślany. To jest wieża Kopernika. Jest uznawana za najstarszą część zamku. 1499 rok.
Matka Boża Frombork. Kaplica Wystawienia i święta.
Tryptyk.
Praktycznie chyba na każdym piętrze tej wieży zamkowej są obrazy. Frombork na kościół i piękny krajobraz. To już jest mały porcik. Jeszcze jakiś mały kościółek, tam jeszcze nie byliśmy. Morze Południowe.
No i zaparkowaliśmy w Tolkmicku. Idziemy coś zjeść. Jest taki placyk, dowiemy się, czy tu można na noc zostać. To należy do restauracji. I przy samej zatoce, przy Zalewie Wiślanym. No, kelnerka nam powiedziała, że jak tu jemy, to możemy na noc zostać na parkingu. To na dzisiaj wystarczy jazdy. Odbiliśmy w bok, zobaczyliśmy jakąś wieżę kościoła. Nie ma żadnej informacji, co to za kościół, tylko pisze, że parafia polsko-katolicka. Kościół świętego Jakuba Apostoła. Ale słyszymy, że msza jest, nie wchodzimy. Jakieś straszydło. Rada Miejska w Tolkmicku to nowy budynek, ale zbudowany tak w stylu typowym tutaj w okolicach.
Tu mamy piękny widok na Zalew Wiślany i na Mierzeję Wiślaną. Dzień dobry. Mamy dzisiaj 4 czerwca. Opuściliśmy Warmię i wylądowaliśmy w Gdańsku. Znaleźliśmy darmowy parking przy porcie. Naprzeciwko tam jest Westerplatte.
A co to jest za ten?
A taki widoczek mamy z kampera.
A ja wiem, co to jest.
To jest jakiś towarowy, czy co?
To towarowy, no tak.
To jak to ten jest drobnicowiec chyba.
Może.
Bo ma te tam. Noc spędzamy na parkingu darmowym w Nowym Porcie.
Co?
Zobaczcie, jak tu jasno. Tylko w dzień był taki spokój, a teraz tutaj chyba statek będzie chyba wypływał.
Coś ładują.
Załadunek jeszcze trwa i włączył silniki. Trochę głośnawo jest. No, po dwóch dniach biesiadowania z rodziną w końcu zwiedzamy Gdańsk. Jesteśmy pod kościołem Świętej Barbary, prawdopodobnie.
Tak, świętej.
Kościół z 1387 roku. Trochę ma.
To co, którędy idziemy?
Tutaj mamy wyspę Spichrzów. Pięknie to odnowione i nowe budynki w tym samym stylu zrobione.
Basz. Nie.
Baszta Tajemnic, ale to restauracja chyba tak się nazywa, czy muzeum.
To chyba mleczne baszty. I co? Gdzie idziemy?
No to pięknie to wygląda.
Bo tamta strona, no to już była odbudowana dawno. A tutaj zupełnie nic.
A, czyli tutaj co jesteśmy, to jest to wyspa Spichrzów.
Spichrzów, tak. Czyna. A nie.
No, akurat trafiliśmy, jak kładka się obraca.
Marysia.
Będzie coś przepływał. No, tu stoją takie już ładne jachciki pełnomorskie.
A ty chyba ona była, to mówiła sobie Filharmonia. Filharmonia.
Popatrz, Mariusz. On tym kolosem lepiej parkuje tyłem niż ty autem.
Komputerowy.
Tutaj wkomponowane stare mury. Nowy budynek piękny.
Jest zielona, a z drugiej strony woda. To gdzie idzie? No to luzik jest. Tam bardziej. Jacki to jest charakterystyczny. Tam nie ma wieży. Największe, nie najwyższe.
O, jaka wąziutka kamieniczka.
Neptun.
No i dotarliśmy do fontanny Neptuna. A proszę, a dzisiaj zwiedzamy ze szwagrem, obywatelem wolnego miasta Gdańsk.
Dwór Artusa tutaj.
Tu jest dwór Artusa.
O, jej chłopak. Tutaj zawsze, wiesz, wszystkie jakby wagary albo gdzieś tam.
To jest ratusz głównego miasta. A dowiedziałem się teraz właśnie, że jest jeszcze drugi ratusz miejski. A tu jest Bazylika Najświętszej Marii Panny. Tam w oddali te dwie wieże, to jest stara zbrojownia.
Pomnik Sobieskiego też chcecie zobaczyć.
Każda kamieniczka ładniejsza od drugiej. Pięknie.
Nie widać go stąd.
Z 1605 roku.
Kościół Mariacki.
Gdyby ktoś.
Byłem szwedzkim chyba było trochę.
Świętopełk. Świętopełk. Ale przepiękne organy.
No ale nie mogli od razu, bo oni elektryczni jak nie. Podniesiona jest znowu.
Z tej strony mamy ładny widok na Filharmonię Gdańską naprzeciwko. Spichlerz.
Po tym wydarzeniu bardzo się cieszę, że
I zatoczyliśmy koło. Teraz jedziemy jeszcze na kolację. Tą noc zostaniemy w Gdańsku. Jutro ruszamy dalej. Kolejna piękna uliczka.
Zdjęcie czy coś tam, to możliwe, że to tylko zdjęcie.
No to żegnamy się z wami. Zobaczymy się w następnym odcinku.
Auta, ja mówię, no mama, no trudno.
Przejedzie teraz, jak tu stoimy? Przejedzie.
Nie.